Witam serdecznie. Chciałem Wam pokazać tutaj, jak sobie wymienić olej w manualnej skrzyni biegów w Peugeocie 3008. To jest silnik 1.6 HDI, 2010 rok. A więc tak. Ściągamy sobie osłonę pod silnikiem, wiadoma rzecz. Korek spustowy mamy w tym miejscu, natomiast korka wlewowego, przelewowego fizycznie nie ma. Musimy sobie albo przez górę odpowietrznik, ale najlepszym i najszybszym sposobem według mnie jest wykręcenie czujnika biegu wstecznego. Odkręcamy go kluczem 22. Wkładamy sobie taką rureczkę, znaczy rureczkę, wężyk. Tylko musi być troszkę dłuższy, żeby tam do końca nam wszedł. Zostawiamy sobie tutaj wężyk w oleju, pojemniku na olej. No i pociągamy sobie olej z pojemnika i wciskamy go sobie tutaj do otworu czujnika biegu wstecznego. Nie będę tutaj jeszcze jedna strzykawka mi została. Zaraz to uzupełnię. Co do pojemności skrzyni, to jest około 2,2 litra, z tego co wyczytałem. Co do oleju, tutaj widzieliście już 75W80 Total. Można sobie inny olej też kupić. Fuchsa polecałem, czy jakiś inny, ale ten mi się sprawdza zawsze. Zawsze go lałem. Tak więc tak to wygląda. Tutaj macie korek zlewowy. Wlewacie na przykład przez czujnik wstecznego. No i tak to wygląda. Jeszcze musicie sobie zwrócić uwagę, czy macie skrzynię 5 czy 6-biegową, ponieważ ilość oleju może być inna. Ja akurat tutaj mam 6-biegową skrzynię, więc tego oleju prawdopodobnie wchodzi więcej. I ogólnie dobrze jest też tutaj, nie widać, ale ja sobie tam dałem nową uszczelkę miedzianą pod ten korek. To zazwyczaj nie cieknie, jak przykręcicie na starej, ale warto sobie nową uszczelkę dać. No i tutaj, jeżeli chodzi o czujnik, tutaj jest uszczelka gumowa, więc nic tutaj nie musicie dawać. Jak macie jakieś pytanka, to śmiało piszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.